Słoneczka, dzisiaj czeka Was niespodzianka. Będzie to odcinek inny niż wszystkie, bo czeka na Was wyjątkowe pudełeczko dla fanów szybkich jak błyskawice samochodów. Całe gigantyczne pudełko Tornado, tak brzmi nazwa, a w środku mnóstwo niespodzianek. No zobaczcie tylko. Dum, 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 dum. Zobaczcie, ile saszetek. Oczywiście takie saszetki z niespodziankami możecie kupić w kioskach, w jakichś sklepach z zabawkami. Otworzymy ich sobie dzisiaj dużo, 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 bo będę chciała zebrać całą kolekcję wszystkich samochodzików. One są tutaj z boku pokazane. Na przykład się nazywa Blackfire, Shark Team. Uuu, tutaj widzę jakieś w parach jeżdżą. Phoenix Power i Urban Jungle. Bardzo mi się podobają. Wygrać wyścigi musimy. Aby wprawić w ruch takie autko, będziemy musieli mocno dmuchać w specjalne miejsce. Są to specjalne samochodziki z serii pierwszej. To co? Zaczynamy! Pierwsza saszetka. Nie mamy pojęcia, co się kryje w środku, no bo jest to jakby wielka niespodzianka. Ale o, widzę przepiękne autko. I tutaj nasz tak jakby gwizdek, ustnik, do którego będziemy musieli dmuchać, aby autko rozpędzić. Go wkładamy tutaj, z tej strony. Czarne autko z zielonymi elementami i z czerwonymi płomieniami, numer osiemdziesiąt osiem. Mamy również ulotkę, jest to Blackfire Tiger, czyli z tego teamu takiego czarno-zielonego. No wygląda super, widzę tutaj, że ma bardzo szybką prędkość, jaką może uzyskać, aby się rozpędził, no bo on oczywiście tak też y, fajnie jeździ. Musimy tutaj mocno nadmuchać, wówczas kółeczka zaczną się bardzo szybko obracać. To sobie zaraz przetestujemy. Ja losuję kolejną saszetkę. Oby to było inne autko. O, jest! Ale fajne! Ale mi się podoba, zobaczcie. Tutaj ma takie jakby szczęki. Ale czadowo wygląda. Tutaj ma również szczękę. To jest y, rekin. Shark Team Power Blue, czyli niebieska siła, i Shark Team, czyli ekipa rekina. No ewidentnie ten mi się podoba chyba najbardziej. Taki błękitny, fajny. Tutaj jest ten napęd, y, który jak będziemy dmuchać, to on zacznie się bardzo mocno kręcić i sprawi, że nasz samochodzik będzie jechał. Dobra, dom, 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 dom. Kolejne.
Obym nie trafiła na powtórkę. Zobaczmy. No nie! Super, obym nie trafiła na powtórkę i Power Blue. Dokładnie te same autko. No ale trudno, no ja tutaj, kochani, jakby nie mam pojęcia, na co trafię. Ale mam bliźniaków, oni pewnie tak samo szybko jeżdżą. Trójka już tutaj czeka, a ja sięgam po kolejną saszetkę. Nie wydaje mi się, żeby one były tutaj gdzieś opisane. Hmm, może znajdę jakiś numer. No niestety są to typowe saszetki niespodzianki, więc tutaj niczego się nie dowiemy, nic nie możemy podejrzeć, niczego nie możemy sprawdzić. Czyli na co trafimy, to będziemy mieli. Ja na przykład trafiłam na trzeciego szarka, czyli trzecie takie same autko, no bosko. Miała być <laughs> cała kolekcja, już są trzy takie same. No trudno. Oby nie był czwarty. No nie, na szczęście. Jest żółte autko z czerwonym ustnikiem. Tak się prezentuje. Numer dziewięćdziesiąt sześć. Żółte z czerwonymi płomieniami. Tutaj mamy jakiegoś orła. Jest nasz napęd. No wygląda naprawdę ekstra. I kto to jest? Phoenix Power. Uuu, słuchajcie, Phoenix to jest chyba ten taki ognisty ptak. Tak mi się kojarzy. Patrzcie, jak fajnie wygląda ulotka. Mamy pokazane, co zrobić, aby autko ruszyło. Tutaj również jest pokazane, że on osiąga bardzo, bardzo szybką prędkość. Dobra, następny team. O, czekajcie, czekajcie. Takie same autko. <gasps> Nie, to jest to drugie z teamu. Bo jakby w teamie mamy zawsze dwa autka. Mi się tutaj trafił e, duet, taki fajny. Blackfire, Pantera. Uuu, Pantera, a wcześniej było to Tiger. Czyli mamy Panterę i Tygrysa w tym teamie czarno-zielonym. Numer osiemdziesiąt osiem i numer sześćdziesiąt siedem. To mi się podoba, jak mi się tu już tworzą jakieś takie fajne teamy. Sięgam po kolejną porcję saszetek. I sprawdzamy. No nie, no nie, no nie, nie, nie. To jest to samo auto. To jest jakaś klątwa. Klątwa niebieskich autek. No spójrzcie na to. Wszystkie, poczekajcie, może to jest inne. Yy, osiemdziesiąt sześć, nie, wszystkie to jest numer osiemdziesiąt sześć. Myślałam, że wiecie, może inny numer chociaż.
No nie! No w ogóle o co chodzi? No kolejne! Ja chyba otworzę tutaj całą saszetkę, chociaż widzę, że te ustniki tutaj, tu jest kolor żółty, a tutaj kolor zielony, ale to jest no to samo, niczym to się nie różni. No dlaczego? Dlaczego, dlaczego? Shark Teamie, on powinien mieć jeszcze takie niebieskie autko. Widzicie? A mi się ono nie chce tutaj trafić. Dojdzie do tego, że ja otworzę wszystkie saszetki z tego pudełka i <laughs> będę miała większość niebieskich autek. Dobra, kolejne. Dobra, jest coś, ale to już jest powtórka, bo to jest ten team czarny, który ja już mam skompletowany. Następne. Mm, super, niebieskie. Super, y, to samo. Autko numer sześć, niebieskie. Super. Jakaś pechowa porcja mi się trafiła. I autko, słuchajcie, numer siedem, również niebieskie. Czyli ewidentnie zostało mi przeznaczone właśnie to autko. Ostatnia próba. Nie będzie więcej. Już mam dosyć niebieskich autek. Czuję się oszukana trochę. Może sięgnę na samo dno. Dobra, jest saszetka. Brakuje mi trochę autek, bo na przykład nie mam żadnego czerwonego. Widzicie? No trudno, może teraz, może teraz. No nie, yy, czarne autko, czyli to, które już mam. Numer sześćdziesiąt siedem i to już jest koniec na dzisiaj. Więcej nie będę próbować. Same niebieskie autka, same szarki, czyli rekiny, sam Power Blue. Jest też kilka tych z czarnego teamu, czarno-zielonego, no i jedno to takie, zobaczcie. I ono chyba podoba mi się najbardziej z racji tego, że jest takie jedyne, wyjątkowe w swoim rodzaju. I co? Teraz możemy zrobić wyścigi. Oczywiście te autka mogą jeździć w ten sposób. Możecie je tak puszczać, one mogą się tak ścigać, mijać, a nawet się ze sobą zderzać. Jednak, gdy ja dmuchnę tutaj, poczekajcie chwilę, słyszycie ten dźwięk? Zaczyna się wyścig! I to autko wtedy zaczyna szaleć. Najlepiej jest to sprawdzić na dworzu, na chodniku albo w pokoju, gdzie macie mnóstwo miejsca i robicie wyścigi. Kto z Was lepiej będzie dmuchać, kto z Was zrobi e, lepszy wyścig po prostu swoim autkiem. Dmuchamy tutaj bardzo mocno, bardzo długo, aż usłyszycie taki dźwięk. Uwaga, jeszcze raz. I autko wtedy śmiga, po prostu śmiga nieźle. Ja sprawdzałam te autka już na chodniku i wiem, że potrafią bardzo szybko jeździć.
Ten odcinek był nieco inny, bo nie była to zwykła bajeczka, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. E, Unboxing no był fajny, jednak wygrały dzisiaj niebieskie samochodziki, mega, mega szybkie, z turbo doładowaniem, szybkie jak błyskawica. Bądźcie razem ze mną, wpadajcie również na kanał Sylwia Testuje, bo tam również możecie się ze mną spotkać. Ja się już z Wami żegnam, do usłyszenia, pa pa!